Cześć, witam na kanale Majsterkowicz BB. Ja nazywam się Bogdan. Zaczynamy nową, mam nadzieję krótką serię. Będziemy modernizować wiertarkę stołową firmy PARKSIDE. Wiem, że z wielu z Was ma taką wiertarkę w swoich warsztatach. Jest to bardzo dobre narzędzie do takich zadań hobbystycznych, no ale niestety z biegiem czasu działa coraz gorzej i jej dokładność jest coraz mniejsza. Postanowiłem ją troszeczkę zmodernizować, przejrzeć, ulepszyć. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Z takiego oto blatu bukowego, który mi został, wykonamy podstawę samej wiertarki, czyli zastąpimy ten element, a rurę wzmocnimy, zalewając ją po prostu betonem. Mi trochę zostało, jakby ktoś był chętny, to taki szybko snący, szybki beton. Do tego wykonamy zbrojenie z pręta. To jest bodajże szóstka, pręt zbrojeniowy kupiony w markecie, 3 metry, tyle mi zostało. 3 metry kosztuje coś niecałe 7 zł. Także troszeczkę betonu, jeden pręt. Zobaczycie, jak wykonałem to zbrojenie. Nie ukrywam, że to był bardzo wesoły dla mnie odcinek. Troszeczkę się uśmiałem, ale czasami takie majsterkowanie też jest fajne. Efekt końcowy tego odcinka, czyli jak wyszła nam poprawa sztywności tej wiertarki, jej zobaczycie na końcu filmu. Ja Wam powiem już, że jestem zadowolony, bo na pewno jest lepiej niż było. Ja nie będę przedłużał więcej, trzymajcie się. No to bierzemy się za tą wiertarkę. Zaczniemy od zrobienia nowej podstawy. Ja ją wykonam z tego blatu bukowego. Jest to pozostałość po budowie biurka dla moich córek. Teraz wyznaczam sobie środek otworu kolumny, ale nim zajmę się później. Najpierw będą tutaj takie 4 mocowania do blatu roboczego. Będzie tutaj też podfrezowany taki rowek i takie półokrągłe siedziska dla śrub z podkładkami. Wypunktuję sobie te miejsca i od tych miejsc zaznaczę później takie właśnie półokręgi, które postaram się wyfrezować. W ruch idzie jeszcze ta wiertarka, którą właśnie modernizuję. Tutaj będziecie widzieć, że często staje w miejscu, bo już jest też problem z naciągiem pasku. W kolejnych odcinkach zobaczycie, jak ją rozbieram. Rozkręciłem ją dość mocno. Tak jak to się mówi, im dalej w las, tym więcej drzew i tak to tutaj właśnie wyglądało. Może zobaczycie tam parę ciekawych miejsc, do których warto zajrzeć, aby wiertarka działała lepiej.
Ale wróćmy do dzisiejszego odcinka. Wiercę teraz już na śruby 8,5 wiertło. Najpierw musiałem sobie przewiercić mniejszym wiertłem, abym miał pilot do tego wiertła puszkowego. Mierzę już teraz średnicę tej rury i będę wiercił otwór pod kolumnę. Rura, jak widzicie, ma 46 mm. Mam takie sprytne wiertło nastawne, zakupiłem je niedawno, pokazywałem je na Instagramie i tam też zapraszam Was, możecie sobie podglądnąć. Zawsze wcześniej zobaczycie, co robię i jaki będzie kolejny odcinek. Oczywiście najpierw próby, mierzenie, bo ta miara na tym wiertle, no to niestety akurat w tym miejscu nie obejmowała, także musiałem przycelować. Ten otwór musi być około milimetra, półtorej większy niż średnica rury. A dlaczego to później zobaczycie. No ma 47 mm, docelowo wyjdzie tam 0,4 więcej, bo no ta wiertarka niestety ma bicia. Dlaczego otwór jest większy niż średnica rury? Samym elementem ustalającym będzie ta flamsza, ten kołnierz oryginalny z wiertarki, który pozostawię. Te szczeliny będą zalane żywicą epoksydową i to mi ustabilizuje tą rurę, bo niestety na tej mojej wiertarce nie wierzę w cuda, żebym tak dobrze to przewiercił. Wracamy do frezarki, zmiana głowiczki na frezy 8 mm. Mam taką nasadkę, jak widzieliście, fajnie to się odbywa. Tutaj mierzę jeszcze te wszystkie wiercenia, bo muszą być w miarę równo, żeby później było mniej roboty dłutami. Próba, ustalam sobie tą szerokość frezowania, przestawiam troszeczkę przekładnicę, bo tam mi brakowało. Musi być idealnie z osią tego dużego otworu po wiertle puszkowym. Teraz już powinno być dobrze i zaczynamy frezowanie tych podcięć. Robię to tak w miarę ostrożnie, tam chyba na 3 przejścia. Nie spieszę się. Jak do tej pory powiem Wam, że ta przykładnica i tak samo te sterowanie tą wysokością frezowania, czyli ta winda, sprawują się bardzo dobrze.
I teraz już ostatnie przejście, już takie finalne. Resztę dopracujemy już dłutami, bo jednak te otwory po tych wiertłach puszkowych nie były na idealnej głębokości, miały tam malutkie różnice, ale to już dopracowałem dłutem. Tutaj to właśnie widzicie, te takie delikatne schodki już wyrównuję dłutem, żeby to w miarę wyglądało. Resztę już będzie praca ręczna, szlifierką i papierem ściernym. Odwracamy naszą podstawę i będziemy teraz odrysowywać również od tego wiertła puszkowego takie łuki. Zaokrąglimy tą podstawę troszeczkę. Wyrzynarka w rękę. No i mamy to zaokrąglone. Czas to troszeczkę przefrezować. Frez zaokrąglający 2 mm. Z tej strony spodniej było dobre dojście, próbowałem z drugiej strony, ale niestety łożysko mi przeszkadzało, także musiałem wziąć taki oto strug. No i fajnie to poszło. Resztę dopracowałem papierem ściernym. Tak też się da pracować.
No, szlifierka, tak zwane żelazko w rękę, tam tutaj akurat tą szlifiereczką będę mógł sobie podejść fajnie w tutaj te właśnie zagłębienia, gdzie będzie śruba z podkładką. Zwykła marketowa szlifierka, trochę słaba, ale musi dać radę jak na razie. Czas zdemontować wiertarkę. Odkręcamy tą głowicę. Zobaczcie, jak ten silnik tam latał. Ten naciąg paska jest uszkodzony, ale tym się zajmiemy. Zobaczycie to w kolejnych odcinkach. Odkręcamy rurę. Ja tutaj jeszcze dodatkowo miałem nakrętki spod spodu, oryginalnie ich nie było. Ten kołnierz właśnie będzie mi potrzebny, ta rura, podstawa wyląduje najprawdopodobniej w śmietniku. Ona jest tak giętka, nie ma żadnych żeber, to jest tylko tłoczona blacha. Jakby to był odlew z jakimiś poprzecznymi żebrami, byłoby całkiem inaczej i pewnie nie musiałbym robić tej podstawy. Na razie podstawa zostaje, bo nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Tutaj sobie przygotowałem, naciąłem piłą kawałek kantówki, żeby mógł zmierzyć ten kąt. Pierścień był na tyle ciasno zrobiony z tą rurą, że ten kąt był bardzo dobry, o dziwo. Ten mój otwór, który wierciłem tym wiertłem nastawnym, jest prawie 1,5 mm większy, także ten ubytek po przykręceniu tego na gotowo zalejemy żywicą, aby to później nabrało stabilności, bo takiego otworu bym nie wykonał na tej wiertarce, żeby był tak prostopadły do podstawy.
Wiertło najpierw malutkie, pilotujące, bo spod spodu będę robił takie siedzenia na nakrętki z podkładkami. Także zawsze muszę najpierw malutkim wiertłem, później puszkowym i dopiero na końcu wiertłem o pół milimetra większym od śruby, którą będę chciał zastosować. No i tu właśnie robię te zagłębienia na nakrętki. Do tego kołnierza, który będzie prowadził, mam nadzieję, prostopadle do podstawy rurę. To już mamy zrobione i teraz dopiero mogę przywiercić to wiertłem 8,5 pod właśnie śruby M8. Jeszcze tam jakieś fazowanki, żeby te zadry znikły. No i przymiarka, pasuje to dobrze, podkładki, śruby M8 i spod spodu tak samo podkładki, nakrętki. Skręcamy to mocno i będziemy zalewać tą szczelinę, którą teraz widzicie między podstawą a tą rurą kolumny, właśnie żywicą epoksydową. Wezmę to później do domu, żywica sobie doschnie elegancko. No, skręciłem to porządnie, to już mamy gotowe. Pomiar kąta, wszystko gra jak na razie. Robimy tą żywicę, wiadomo, 2 do 1. No i tu właśnie zalewam to dokładnie żywicą. To jest spód, więc tam się nie przejmuję, że to będzie pociapkane. Trochę bardziej mi zależy, żeby to tam wszędzie dokładnie weszło. Dolewałem kilka razy, zalało się to dość porządnie. Ta żywica nie dość, że uzupełni tą szczelinę, no to jeszcze zadziała ona jak klej. Tutaj sobie zaślepię, aby mógł to odwrócić, aby mi ta żywica nie wypłynęła. Teraz zajmiemy się rurą kolumny, utwardzimy ją, zalejemy ją po prostu betonem. No tu nie ukrywam, że trochę się uśmiałem przy tym, bo to tak pół żartem, pół serio, ale no zaszkodzić nie mogło, no nie mogło być gorzej. Także wykonuję zbrojenie oczywiście, bo musi być. Wykonuję je z pręta zbrojeniowego 6 mm. Taki pręt kupicie w markecie budowlanym za 7 zł, 3-metrowy, także starczy Wam na 3 kolumny.
Jak widzicie, no, drutu wiązałkowego, bo to się chyba tak fachowo nazywa, nie posiadam, więc wykorzystałem tak zwane trytytki i nakrętki. Tak to połączyłem w taki trójkąt, taką trójkątną konstrukcję. Oczywiście temperatura w garażu nie pozwalała na to, żeby to zostawić na noc, bo podczas pracy grzeję sobie tutaj w garażu i mam ciepło, ale musiałem to wziąć do domu, dlatego zalewanie betonem wykonamy u mnie w kuchni. Córki mi pomagały. Musieliśmy oczywiście poczekać, aż mama wyjdzie z domu, bo by mogła tego nie przeżyć. Zbrojenie gotowe, można brać beton, podstawę i jechać do domu. Jesteśmy w domu, to jest nasz beton. Julka pomaga, zalewamy trochę, wkładamy zbrojenie. Pasuje idealnie, samo weszło. Dolewamy betonu już do pełna i odkładamy do wyschnięcia. Jesteśmy z powrotem, beton wyschnął, powiem Wam, że nie zaszkodziło. Tutaj będziemy mufy montować, do których przykręcimy tą podstawę. Mufy tak samo M8, 4 sztuki, można je kupić tak samo w markecie, ale szczerze mówiąc bardziej się opłaca na znanym portalu aukcyjnym. Tam takie rzeczy można kupić naprawdę tanio. No i przykręcamy to. Podkładka, śruba, mocno to ściągniemy i będzie to naprawdę stabilnie przykręcone. Dociągniemy to kluczem i będziemy za chwilę zakładać górę wiertarki, całą głowicę.
Wszystko wraca na swoje miejsce. Za chwilę zamontuję futerko, czy tam uchwyt wiertarski, jak to woli. No i będziemy mogli próbować. Powiem Wam, że sama sztywność kolumny się naprawdę poprawiła. Teraz działa to o wiele lepiej. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało w następnych odcinkach. Jak widzicie, stolik nie wrócił na swoje miejsce, bo wykonam inny stolik, ale to już w kolejnych odcinkach. Dzięki Wam bardzo. Zapraszam na kolejne odcinki. Potraktujcie je tak z przymrużeniem oka, ale jeżeli coś może działać troszkę lepiej przy jakimś minimalnym nakładzie finansowym, to dlaczego tego nie zrobić? Jest to typowa wiertarka dla majsterkowicza, jej cena jest bardzo dobra, także tak czy siak nikt nie będzie raczej żałował jej zakupu. W naszych warsztatach nie wymaga się aż takiej precyzji. Dzięki bardzo, trzymajcie się i do następnego filmu.